Rozmyślanie Męki Pańskiej przy mszy świętej według świętego Franciszka Salezego. Kapłan idzie do ołtarza. Pan Jezus idzie do Ogrójca na modlitwę. Kapłan całuje ołtarz. Judasz pocałowaniem zdradza Pana Jezusa. Kapłan odmawia antyfonę. Pan Jezus wchodzi do Annasza i Kajfasza. Kapłan i wierni odmawiają akt pokuty, czyli spowiedź. Pan Jezus krwią się poci i upada na twarz w Ogrójcu. Gdy kapłan mówi: Pan z wami, Zbawiciel spogląda na Piotra, który nawraca się. Gdy kapłan czyta modlitwę dnia, Pana Jezusa prowadzą do Piłata. Gdy kapłan czyta lekcję, Pana Jezusa prowadzą do Piłata. Gdy kapłan czyta Ewangelię, Pan Jezus idzie do Heroda. Gdy kapłan ofiarowuje chleb i wino, Pana Jezusa biczują. Gdy kapłan przykrywa kielich, Pana Jezusa koronują. Gdy kapłan umywa ręce i mówi: módlcie się, bracia, Piłat umywa ręce i mówi: oto człowiek. Gdy kapłan czyta prefację, zaprawdę godne to, Pana Jezusa skazują na śmierć. Gdy kapłan ręce nad kielichem trzyma, Weronka ociera najświętsze oblicze Jezusowe. Gdy kapłan modli się przed podniesieniem, Pan Jezus idzie z krzyżem na Kalwarię. Gdy kapłan czyni znak krzyża, Pana Jezusa przybijają do krzyża. Gdy kapłan podnosi hostię najświętszą, Pana Jezusa podnoszą na krzyżu. Gdy kapłan podnosi kielich, krew Jezusa z ran płynie. Gdy kapłan modli się za zmarłych po podniesieniu, Pan Jezus modli się za nieprzyjaciół.
Gdy kapłan bije się w piersi, Pan Jezus nawraca łotra. Gdy kapłan mówi Ojcze nasz, Pan Jezus wymawia 7 słów na krzyżu. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Gdy kapłan łamie hostię na dwie części, Pan Jezus umiera na krzyżu. Gdy kapłan cząstkę hostii wpuszcza do kielicha, dusza Pana Jezusa zstępuje do otchłani. Gdy kapłan mówi Baranku Boży, setnik i Żydzi wyznają bóstwo Chrystusa. Gdy kapłan przyjmuje komunię świętą, Pan Jezus złożony na ręce matki i do grobu. Gdy kapłan ostatnie słowa Pan z wami, Pan Jezus wstępuje do nieba. Gdy kapłan lud błogosławi, Pan Jezus posyła Ducha Świętego do uczniów. Ksiądz biskup Antoni i ksiądz Teofil Chciuk, kanclerz.